Taką mam refleksję. Zaczyna się, słuchajcie, nowa era internetu, czyli dla mojego biznesu ogólnie marketingu sieciowego, bo jeszcze jest multilevel marketing, czyli MLM. Może w osobnym filmie za jakiś czas wyjaśnię, czym jest multilevel marketing, czyli MLM, bo właśnie jest też wiele mitów na ten temat i może też się odniosę do tego, dlaczego ja nie jestem w MLM-ie, dlaczego nie lubię MLM-ów. Choć mam znajomych, którzy są w tym MLM-ie i bardzo dobrze zarabiają i mają czas i rzeczywiście tam osiągają sukcesy. Ale taką mam refleksję, że zaczyna się nowy rozdział tak naprawdę dla mojej branży marketingu sieciowego, dlatego że zauważcie, że wiele zakładów pracy, mówię po perelowsku, wiele etatów zostało zamkniętych właśnie z powodu koronawirusa i ludzie tak naprawdę nie mają żadnych oszczędności. To już chyba mówiłam ostatnio w jednym z filmów, około tydzień temu, gdzie nagrywałam o tym, żeby mieć więcej niż jedno źródło dochodu. Więc po prostu ludzie wpadają w panikę, zamykają im etaty, nie mają żadnych oszczędności i tak naprawdę jedyną opcją jest przestawienie się na zarabianie przez internet. I tak siedzą w domu, więc siedząc w domu z dziećmi czy z rodziną, mogliby ten czas wykorzystać właśnie na dodatkowy zarobek. Skoro są uziemieni, siedzą w domu i im etaty zamknęli właśnie z powodu koronawirusa. I myślę sobie, że mój biznes może teraz przeżywać jeszcze większy rozkwit i mogę mieć jeszcze więcej klientów. Tylko pytanie teraz. Czy taka osoba będzie w stanie się przestawić w ogóle na zarabianie przez internet? Czy będzie się skupiała na panice? Bo uważam też w ten sposób, to już też kiedyś na ten temat mówiłam, że etat wcale nie jest stabilny, wcale nie jest bezpieczny. Polecam film w ogóle Okulary Świadomości, część pierwszą, część drugą. Może podlinkuję ten filmik tutaj, gdzie jest jasno i wyraźnie powiedziane, że nie ma czegoś, jeżeli rząd ci mówi, że coś jest stabilne, że coś jest bezpieczne, że masz wolność, czy że jest demokracja, to po prostu jest to bójda, jest to kłamstwo, jest to hasło propagandowe, które ma na celu uśpić twoją czujność, odwrócić twoją uwagę od działań rządu. Oni chcą nadal tobą manipulować, chcą, żebyś był nadal posłusznym niewolnikiem i pracował w fabryce za marne grosze. I tak do emerytury. Aha, i oprócz tego chcą jeszcze, żebyś płacił na państwo, żebyś płacił na ZUS, czyli żebyś wpłacał do piramidy finansowej co miesiąc haracz.
tego chcą. A nie wiem, czy wiecie, żeby w ogóle dostać, chyba nikt, żeby nikt nie dostał dostępu do, a inaczej może powiem. <clears throat> Jeżeli chciałbyś przykładowo mieć dostęp do swojego konta, które masz założone w ZUS-ie, to musisz pisać specjalne podanie i jeszcze się prosić urzędasów, żeby ci dali dostęp do swojego konta, gdzie niby oszczędzasz na przysłowiową emeryturę. Gdzie po 30 latach może masz tam, może dostajesz emerytury po przepracowaniu 60 lat, czy tam 65, dostajesz ochłapy, czyli może jakieś 1500, 2000, gdzie przez 60 lat powinno być co najmniej 10 milionów, czy coś takiego. Nie wiem, nie liczę tego, bo mam zupełnie inną mentalność i kompletnie się nie orientuję, jak to jest z tą emeryturą, w ogóle te trzynastki, nie trzynastki, te inne pierdolety dla mnie. Po prostu się nie orientuję, bo uważam, że sama pracuję na swoją przyszłość, nie liczę na państwo, nie liczę na ZUS, nie liczę na emeryturę, tylko sama tworzę sobie więcej niż jedno źródło dochodu i po prostu cały czas je rozwijam, mam różne projekty i po prostu sama pracuję na swoją przyszłość, o może w ten sposób. Także tak sobie myślę, że mój biznes będzie przeżywał jeszcze większy rozkwit w czasie kryzysu właśnie. Także widzicie, szczęście w nieszczęściu. I mam nadzieję i na to liczę, że wiele osób się właśnie otworzy na zarabianie przez internet w jakikolwiek sposób. Jest naprawdę masa sposobów, od sklepu internetowego, po programy partnerskie, gdzie ja zarabiam, po MLM, po, nie wiem, ankiety, to takie groszowe sprawy to nie polecam za bardzo, ale właśnie po na przykład bycie programistą. Ostatnio miałam rozmowę z dwoma programistami i oni mówili, że też nie odczuwają tej obecnej sytuacji, bo oni pracują zdalnie w domu, dla nich to jest normalka, wcale nie panikują, dla nich to jest codzienne życie, ja też to rozumiem, bo dla mnie też jest to codzienne życie, więc ja nie rozpaczam z tego powodu, że siedzę w domu i tak dalej. Dla mnie to też jest normalka od 4 lat, więc jak najbardziej da się, tylko po prostu trzeba zmienić swoją trochę mentalność, zmienić swoje nastawienie i nie myśleć w ten sposób, że etat jest stabilny i bezpieczny, bo jak widzicie, sytuacja obecna pokazała, że nie jest. To jest raz, a po drugie szef w każdej chwili może cię zwolnić, bo na przykład będzie redukcja etatów lub nie będzie go już stać na wypłaty dla kolejnych pracowników, na przykład jak mu podwyższą ZUS, gdzie będzie płacił ZUS-u na pracownika, na przykład teraz z tego co wiem płacą 1000 zł, ale na przykład jak podwyższą, bo im coś nagle odwali, no to będzie płacił 2000 i już mu nie wystarczy dla pensji, dla pracowników. Także etat nie jest stabilny. Jeżeli ktoś mi mówi, że etat jest stabilny i bezpieczny, to ja się z tego śmieję, powiem, że jest to nieprawdą, jest to bzdurą. Dobra, trzymajcie się, hej!